Do doświadczenia potrzebujemy łyżkę, widelec, zapałki i szklankę z wodą. Widelec z łyżką łączymy w następujący sposób. Między ząbki widelca wkładamy zapałkę. Próbując wyczuć środek ciężkości, zawieszamy zapałkę o krawędź szklanki. I teraz tą zapałkę podpalamy. Fenomen balansujących sztućców polega na tym, że środek ciężkości tej dziwacznej bryły znajduje się tuż pod punktem podparcia, czyli tam, gdzie zapałka styka się ze szklanką. Bryła ta jest niesymetryczna, więc środek ciężkości znajduje się właściwie poza nią, a nie tak jak w przypadku brył symetrycznych, w których środek ich masy pokrywa się ze środkiem geometrycznym.